Dziś piękny dzień. Bezchmurne niebo. Zamarznięte kałuże. Chce wrócić zima. A tu bajecznie. Mało spacerowiczów. Słychać wrony, ale słychać też inne ptaszęta. Tyle słońca. Byłam ciekawa, jak dzisiaj wygląda ta polanka. Nie jest łatwo nagrać taki filmik. Amatorów spacerowania. O, nawet mój cień się tutaj nagra. Amatorów spacerowania jest bardzo wielu. A taka pani jak ja, która coś tam gada, to nie jest takie proste. Mieć tyle odwagi, żeby do siebie gadać i nakręcać taki filmik. Jest wspaniale. Już słychać dreptanie jakieś. Tam w oddali piękne brzuski. Piękny dzień.